To, co wydarzyło się w piątek, w szczególności w ostatnich godzinach handlu, zmienia zapewne sposób, w jaki interpretujemy ten miniony tydzień, a jest co analizować. Optymizm w związku z końcem shutdownu okazał się być niewystarczający, a sytuacja, w której rzeczniczka prasowa rządu mówi o tym, że najprawdopodobniej część danych za październik nigdy nie zostanie opublikowana, spowodowała w zasadzie istotne wstrzymanie działań. I tu nie chodzi o wstrzymanie działań inwestorów, no tylko samego Fedu. I widać to po nastrojach i oczekiwaniach, bo aktualnie większą szansę rynek daje utrzymaniu stóp na niezmienionym poziomie w Stanach Zjednoczonych w grudniu niż na to, że zobaczymy ich cięcia. I to był oczywiście gwóźdź do trumny w drodze po nowe ATH, czego ostatecznie się nie doczekaliśmy. Ale jest też optymistyczna strona tego tygodnia. 91% spółek z indeksu S&P 500 opublikowało do tej pory wyniki za trzeci kwartał. 82% z nich przekroczyły prognozowany poziom zysków, a 77% przekroczyło oczekiwania dotyczące przychodów. Zyski indeksu S&P 500 mają wzrosnąć o ponad 13% w ujęciu rocznym w trzecim kwartale. Jeśli dane się potwierdzą, będzie to czwarty kwartał dwucyfrowego wzrostu z rzędu. Analitycy do kolejnego podchodzą trochę ostrożniej. Na ten moment obniżyli prognozy zysków dla 42 spółek, a zwiększyli dla 31. Ten wykres dla wielu jest potwierdzeniem, że na rynku nie mamy bańki. Błękitna linia to wykres S&P 500, a ta granatowa pokazuje, jak dla tego indeksu kształtuje się zysk na akcję. Naprawdę ciężko tutaj mówić o bańce. 12 listopada nagrałem materiał o Michaelu Burrym i jego pozycjach. Szacowaliśmy, że wartość inwestycji to około 20 milionów zielonych. Oczywiście dysponując tylko oficjalnymi danymi, niepełnymi, próbując znaleźć jakieś oparcie w szacunkach. Ostatecznie okazało się, że Burry wydał na nie około 10 milionów dolarów, ale nie to jest istotne. Istotny jest fakt, że Burry zamyka swój fundusz i dla wielu to sytuacja, w której niedźwiedź odklepuje swoją porażkę, ale tak nie jest. Burry wyrejestrował swoją firmę Scion spod nadzoru. Przeszedł w rytm pracy typowego family office, a to oznacza, że przede wszystkim nie musi się spowiadać ze swoich działań, a przecież zapowiedział, że więcej dowiemy się 25 listopada. Pojawiają się domysły, że ruszy ze swoim blogiem, tłumacząc, jak on widzi aktualną sytuację, a przecież nadzór do tej pory nękał go za wypowiedzi, więc dla mnie ta sytuacja dalej jest logiczna. Tylko przypomnę, że Michael Burry mówił o tym, że w latach 2026-2028 spółki technologiczne mogą zaniżyć wartość amortyzacji o około 176 miliardów dolarów, a tym samym o tyle właśnie wyższe będą zyski. Na przykład taki Oracle mógłby zawyżyć zysk o około 26 do nawet 27% do 2028, Meta o 21%. Co ciekawe, rating kredytowy Oracle został w minionym tygodniu obniżony przez Barclays, ale to nie powiązany z Burrym temat. Wróćmy do głównego wątku. Burry mówi o tym, że manipulacja amortyzacją to jedno z największych nadużyć tej epoki. Tylko że posprawdzałem tutaj trochę danych i okazuje się, że wykorzystanie sprzętu rzeczywiście wydłuża się w czasie. Zresztą miałem okazję zapytać o to wyśmienitych ekspertów, bo w trakcie debaty w ramach XTB Masterclass o sztucznej inteligencji rozmawiałem z Jackiem Dąbrowskim z Sunrise, z profesorem Włodzisławem Durem i profesorem Piotrem Durką i panowie jednogłośnie opowiedzieli się za tym, że nie jest to manipulacja, a rynkowe realia. Ta debata za niedługo pojawi się na YouTubie. Będziemy oczywiście dawali Wam znać, że warto ją obejrzeć i gdzie ją można obejrzeć. Oczywiście zobaczymy, jak sytuacja wygląda na wykresach z perspektywy rynkowej. Oczywiście przed nami najważniejsza publikacja wyników finansowych za trzeci kwartał, bo mowa o wynikach finansowych Nvidia, które poznamy 19 listopada. Stałych widzów proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz, żeby omijały Cię ważne wydarzenia ze świata finansów, to koniecznie dołącz do ponad 100 tysięcy subskrybentów. A jeżeli szukasz miejsca, gdzie możesz inwestować swoje środki, oszczędzać na emeryturę za pomocą kod IKE czy IKZE, no to koniecznie sprawdź ofertę domu maklerskiego XTB. Link znajdziesz w opisie, a my zaczynamy analizę. Analizę zaczniemy oczywiście od indeksu Nasdaq. Wskakujemy na platformę Xstation, bo to, co tutaj się wydarzyło, jest niezwykle istotne. To wyciąganie na sesji piątkowej, które w zasadzie no może nie jest identyczne jak tydzień temu, ale jest bardzo podobne. W zasadzie potwierdza, że ten popyt rzeczywiście gdzieś tam oczekuje na to, że ten najlepszy okres statystycznie, jeżeli mówimy tutaj o roku kalendarzowym, przyniesie jednak mimo wszystko poprawę nastrojów, bo gdyby nie ten pivot związany ze stopami procentowymi i tym, że w grudniu nie do końca my zobaczymy obniżki stóp w Stanach Zjednoczonych, no to rozmawialibyśmy o tym, że jesteśmy mniej więcej w tych okolicach. Rynek czeka na dwa wydarzenia, moim zdaniem, takie, które wiemy, że mogą przynieść tutaj coś nowego, coś świeżego. Wyniki Nvidia to jest jeden aspekt i możemy sobie oczywiście wykres Nvidia wrzucić, bo jest to spółka, na którą nawet w zasadzie od której powinniśmy zaczynać jakąkolwiek analizę i tutaj widać rzeczywiście, że to jest jeden z tych motorów pociągowych, napędowych tego odreagowania piątkowego i wybronienia dosyć istotnego poziomu horyzontalnego. Tu oczywiście my w przypadku analizy, jeżeli mówimy o analizie technicznej, tego typu wykresów, no to musimy brać poprawkę na to, jak się sytuacja, że ta linia może być troszeczkę naginana, przekraczana, bo rynek to nie jest wbrew obiegowej opinii apteka i nie musimy być tutaj tak bardzo dokładni. Zresztą mam nadzieję, że jeżeli chodzi o Twoją strategię, ta strategia nie wymaga wielkiej dokładności, żebyś na rynku zarabiał, bo inaczej masz duży problem. 180-183 dolary to jest taka strefa, gdzie jeżeli spadlibyśmy poniżej tych poziomów, no to może się zaczynać robić naprawdę niebezpiecznie z perspektywy oczywiście głębszej korekty. No ale na ten moment my mówimy tutaj o potencjale i na ten moment wybroniliśmy te poziomy też w przypadku tych najważniejszych giełdowych indeksów, więc dostaliśmy znowu komunikat, że powinniśmy zajmować pozycje długie. O ile świeca w przypadku indeksu S&P 500 jest czerwona, ta piątkowa, o tyle jej interpretacja jest podobna jak w przypadku tego minionego tygodnia, czyli tutaj mowa o tym, że raczej to jest byczy sygnał i sytuacja, w której w kolejnym tygodniu powinniśmy zobaczyć fajne wzrosty. Pytanie, co ma Burry, o czym my nie wiemy, czyli to, o czym i czego możliwe, że dowiemy się 25 listopada, no bo to jest ten aspekt, na który rynek czeka i który rynek na ten moment nie kupił, bo moment, w którym Burry pochwalił się wynikami finansowymi, nie wynikami finansowymi, tylko pozycjami, jeżeli chodzi o Nvidia, o Palantir, to nie był moment, w którym zobaczyliśmy wielkie tąpnięcia i to, że rynek kupił interpretację Burry'ego, to się absolutnie nie wydarzyło, więc dlatego ja osobiście czekam przede wszystkim na ten 25 listopad, natomiast to pod kątem analitycznym, bo na ten moment cały czas uważam, że jeżeli chodzi o amerykańskie indeksy, to je warto mieć w portfelu i pod kątem długoterminowym nic się nie zmienia, dalej powinniśmy w nie inwestować. No i fakt tego, że tutaj wyciągnięcie miało miejsce po południu, no to absolutnie pokazuje, że my nie do końca zdążyliśmy wyjść na takie poziomy, na które powinniśmy wyjść, jeżeli chodzi o nasze indeksy, natomiast WIG20 obronił poziom, więc tutaj też wszystko wygląda na ten moment, o ile część osób może to interpretować jako podwójny wierzchołek, bo jest do tego przestrzeń, do tej interpretacji, gdzie pokonanie tego dolnego poziomu 2970 punktów byłaby sygnałem do spadków, ale najpierw musi nastąpić to przebicie, żebyśmy o tym scenariuszu mogli mówić. I to i tak scenariusz pod prąd, więc musimy uważać, bo tak jak niektórzy mówią, że na wieszczeniu krachów, kryzysów zarabia się bardzo rzadko i to jest prawda, więc jeżeli handlujemy pod prąd, to trzeba sobie zdawać sprawę, że my kilkukrotnie musimy próbować podchodzić pod jakąś pozycję, aż w końcu ona nam załapie, bo taki idealny timing absolutnie nie istnieje. My go możemy mieć złudne wrażenie, że ktoś miał idealny timing, ale bardzo często za tym kryje się mnóstwo prób zajęcia pozycji, wychodzenia z rynku i ponownego testowania przy innych poziomach, więc tutaj oczywiście uważajmy na to, żebyśmy dobrze i z rozsądkiem podchodzili do tego, jaki mamy aktualnie na rynku trend, bo tutaj pod kątem też fundamentalnym, w szczególności jeżeli popatrzymy na wyniki finansowe, o których sobie mówiliśmy w wprowadzeniu, tu naprawdę sytuacja wygląda dobrze. My rozłożymy na czynniki pierwsze, jeżeli chodzi o ten taki słynny wykres, jak spółki między sobą przesyłają dane. Zresztą o tym rozmawiałem z Piotrkiem Cymcykiem i rozmowa w przyszłym tygodniu, na początku przyszłego tygodnia, poniedziałek, najpóźniej wtorek, pojawi się u nas na naszym YouTube'owym kanale, więc serdecznie Wam polecam, zostawcie suba, żeby Was ta rozmowa nie ominęła, bo rozmawiamy przede wszystkim o Stanach Zjednoczonych. Jeżeli mówimy tutaj sobie o tych takich najbardziej gorących wątkach ostatnich tygodni, no to jeżeli popatrzymy sobie na złoto, wrzućmy tutaj złoto, wrzucamy złoto. Jeżeli chodzi o złoto, tu zobaczyliśmy wbicie, odreagowanie, natomiast dalej nie zobaczyliśmy ATH. I dla mnie, tak jak powiedziałem wcześniej w analizach, złoto powinno wejść w taką tendencję boczną, czyli coś, co złoto robi po takich mocnych rajdach w górę. Tak było w 2024 po wzroście o 33-34%. Tutaj mieliśmy wzrosty o ponad 30%, no licząc od dołka od ponad 30%, więc to też pod kątem takiej statystyki czy mechaniki rynku to nie byłaby sytuacja nadzwyczajna, jakoś mocno odbiegająca od tego, do czego my osobiście przywykliśmy, jeżeli chodzi o złoto. Natomiast dla mnie te największe wzrosty na ten moment się skończyły, dlatego że i też rozmawiając z geopolitykami w czasie ostatniej konferencji, no mam wrażenie, że przynajmniej na ten moment rynek absolutnie nie oczekuje tutaj eskalacji konfliktu, jakichś nowych konfliktów zbrojnych i napięć, które mogłyby oczywiście stanowić siłę napędową do dalszych wzrostów, jeżeli chodzi o złoto i też prognozy najważniejszych banków, o ile im wierzymy, Banku Światowego czy banków inwestycyjnych, one nam mówią tutaj, nie wiem, o dynamice na poziomie 5 Może maksymalnie 10% w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o srebro, to tutaj technicznie wygląda ta sytuacja zdecydowanie ładniej. Niektórzy mogliby to nazwać <laughs> dwie wieże, no bo rzeczywiście tutaj podeszliśmy dosyć wysoko, 54,40, 54,41, ładnie się odbiliśmy technicznie. No i pytanie, czy ten poziom tutaj wytrzyma 49,53, bo śmiem twierdzić, że będzie ciężko jednak mimo wszystko z tym poziomem wytrzymać. Pytanie, na ile te dane, które zobaczymy w przyszłym tygodniu, będą takimi game changerami, czy też nie, no bo sam układ podwójnego wierzchołka, no to powiedzmy sobie jasno, sygnał dopiero w momencie przekroczenia i spadku poniżej 45, 46, no to jest daleko, daleko nam od tych aktualnych poziomów i tego bym absolutnie nie rozgrywał, bo zysk do ryzyka jest zbyt odległy. Natomiast w przypadku srebra, jeżeli okazałoby się, że tu wyhamowywujemy i odbijamy, to ja nie ukrywam, że możliwe, że jakieś zlecenie oczekujące pod dalszą kontynuację wystawię. Na zasadzie oczywiście, że my tutaj analizujemy, dywagujemy, mówimy sobie o różnych potencjalnych scenariuszach, no ale oczywiście ja się z rynkiem nie zamierzam boksować i tkwić tylko i wyłącznie w swoim zdaniu. Jak rynek będzie robił coś innego, no to po prostu postaram się to wykorzystać i wydaje mi się, że to jest jedno z lepszych podejść do rynku, jakie możemy mieć, czyli żebyśmy się tutaj absolutnie nie fiksowali. Jeżeli chodzi o ropę naftową, to tutaj dalej utrzymujemy się w konsolidacji. Dalej oczywiście mieliśmy sytuację, w której spadki ropy naftowej miały miejsce w momencie publikacji danych między innymi o zapasach ropy naftowej, które okazały się być bardzo, bardzo duże. Pivot i słabość amerykańskiej waluty to jest efekt tej sesji czwartkowej i piątkowej. Natomiast jeżeli chodzi o ropę naftową, to pod kątem takim swingowym dla mnie ropa naftowa to jest temat, do którego możemy sobie wrócić na początku roku, bo pod kątem technicznym tutaj absolutnie nic się nam nie wydarzy. Potrzeba kilkunastu, tudzież kilkudziesięciu sesji, żeby nam się narysowało coś ciekawego. Natomiast dalej uważam, że w długim terminie tutaj raczej spadki, natomiast nie czuję tego, żeby ten timing teraz, w tym momencie był jakiś adekwatny, że my tam musimy rzeczywiście dokładnie wskakiwać. Jeżeli oczywiście popatrzylibyśmy sobie przez pryzmat pojedynczych spółek, to wśród gigantów dzieją się różne rzeczy. Mamy problemy Amazona, jeżeli chodzi o zatrudnienie, bo raz zwiększa zatrudnienie o 250 tysięcy, a tu mówimy o pracownikach sezonowych w związku z okresem świątecznym, ale też pracę tracą pracownicy korporacyjni, ci, którzy pracują w strukturach na stałe, a nie sezonowo. Mamy też jakieś różnej maści oskarżenia i to nie tylko wysuwane w stronę Amazona, ale też innych podmiotów. Dlatego generalnie nie koncentrowałbym się na pojedynczych spółkach, jeżeli chodzi o ten najbliższy czas.
Wykluczając stąd oczywiście Nvidia, bo na Nvidia będziemy się skupiać to 19 listopada, więc już w zasadzie za 3 dni i ten odczyt będzie niezwykle istotny. Jeżeli chodzi natomiast o niemiecki indeks, czyli giełdę za naszą zachodnią granicą, to jest ciekawie, jesteśmy w połowie konsolidacji, więc czysto teoretycznie książki do analizy technicznej w większości mówią, ok, że jeżeli jesteśmy w połowie konsolidacji, to powinniśmy być bez jakiejkolwiek pozycji i pod tym się trochę podpisuję. Natomiast bardziej podpisuję się pod tym, że jak sobie oddalimy ten wykres niemieckiego DAX-a, to trochę niepokojąco wygląda ten ostatni miesiąc, tudzież nawet ostatnie 2 miesiące, bo ta konsola i tej konsoli zdecydowanie więcej jest podaży niż popytu, jeżeli patrzymy sobie przez pryzmat samego koloru świec i tego, jak się kończą zwykle zamknięcia. No i z tych wszystkich rynków zdecydowanie bardziej obstawiałbym, że listopad i grudzień będą dobrym okresem dla amerykańskiej giełdy pod kątem statystyki i dla polskiej również, bo liczę i trzymam kciuki za to, żebyśmy ten rok skończyli na drugim miejscu zaraz za giełdą w Korei, czyli giełdą koreańską, która bije rekordy i ten 2025 ma niezwykle udany. A co do parkietów europejskich, to tutaj nie do końca jest inaczej. Jestem sceptycznie nastawiony do tego, jak to może wyglądać. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten taki krótki przegląd, bo też roboczo w pokoju hotelowego, więc już przyszły tydzień wracamy. Wracamy? No nie, bo są inne konferencje. Też będę w Warszawie na For Finance. Serdecznie Was zapraszam. Konferencja na Stadionie Narodowym, więc nie, to nie koniec. Czyli za tydzień też analiza w takich warunkach komfortowych, aczkolwiek no nie studyjnych. Jeżeli ten materiał przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę. Trzymam kciuki za Twój handel. Udanych inwestycji.